Cześć wszystkim. W dzisiejszym filmie porozmawiamy o akumulatorach do samochodów hybrydowych. Omówimy różne rodzaje akumulatorów, ich koszt, żywotność oraz możliwości recyklingu. Zastanawiasz się, jaki akumulator wybrać do swojego samochodu hybrydowego? A może chcesz dowiedzieć się, ile kosztuje wymiana akumulatora i jak długo on wytrzyma? W tym filmie znajdziesz odpowiedzi na wszystkie te pytania. Zapraszam do oglądania. Samochody hybrydowe wykorzystują dwa rodzaje akumulatorów. Akumulator rozruchowy. Ten akumulator jest odpowiedzialny za uruchamianie silnika spalinowego oraz zasilanie systemów elektrycznych samochodu, takich jak światła, radio i klimatyzacja. Akumulatory rozruchowe w samochodach hybrydowych są zwykle akumulatorami kwasowo-ołowiowymi, podobnymi do tych stosowanych w samochodach z silnikami spalinowymi. Akumulator trakcyjny. Ten akumulator magazynuje energię elektryczną wykorzystywaną do napędzania silnika elektrycznego. Akumulatory trakcyjne w samochodach hybrydowych są zwykle akumulatorami litowo-jonowymi, które są lżejsze i mają większą gęstość energii niż akumulatory kwasowo-ołowiowe. Koszt akumulatorów do samochodów hybrydowych może się różnić w zależności od typu akumulatora, jego pojemności i producenta. Akumulatory rozruchowe do samochodów hybrydowych są zwykle tańsze niż akumulatory trakcyjne. Koszt akumulatora trakcyjnego może się wahać od kilku do kilkudziesięciu tysięcy złotych. Akumulatory do samochodów hybrydowych podlegają recyklingowi. Wiele firm zajmuje się recyklingiem akumulatorów litowo-jonowych, odzyskując z nich cenne metale, takie jak lit, kobalt i nikiel. Recykling akumulatorów jest ważny dla ochrony środowiska, ponieważ pozwala na zmniejszenie zużycia surowców naturalnych i ograniczenie ilości odpadów. Żywotność akumulatorów do samochodów hybrydowych zależy od wielu czynników, takich jak typ akumulatora, sposób użytkowania samochodu i warunki przechowywania. Akumulatory rozruchowe w samochodach hybrydowych zwykle mają żywotność od trzech do pięciu lat. Akumulatory trakcyjne w samochodach hybrydowych mogą mieć żywotność od ośmiu do dziesięciu lat, a nawet dłużej, jeśli są prawidłowo użytkowane. Akumulatory do samochodów hybrydowych są ważnym elementem układu napędowego tych pojazdów. Wybór odpowiedniego akumulatora, jego prawidłowe użytkowanie i recykling po zakończeniu eksploatacji mają kluczowe znaczenie dla efektywności i ekologiczności samochodów hybrydowych. W samochodach hybrydowych stosuje się dwa główne rodzaje akumulatorów: akumulatory niklowo-metalowo-wodorkowe, N I M H. Są to starsze i tańsze akumulatory, które charakteryzują się krótszą żywotnością i mniejszą pojemnością niż akumulatory litowo-jonowe. Akumulatory litowo-jonowe, Li-ion, są to nowsze i droższe akumulatory, które charakteryzują się dłuższą żywotnością, większą pojemnością i szybszym ładowaniem niż akumulatory N I M H. Żywotność akumulatorów do samochodów hybrydowych zależy od wielu czynników, takich jak rodzaj akumulatora, Akumulatory Li-ion mają dłuższą żywotność niż akumulatory N I M H. Sposób użytkowania, częste ładowanie i rozładowywanie akumulatora skraca jego żywotność. Temperatura. Wysokie temperatury przyspieszają degradację akumulatora. Ogólnie rzecz biorąc, akumulatory do samochodów hybrydowych powinny wytrzymać od pięciu do dziesięciu lat lub od stu tysięcy do stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Koszt akumulatora do samochodu hybrydowego zależy od jego rodzaju, pojemności i producenta. Akumulatory N I M H są tańsze niż akumulatory Li-ion, ale mają krótszą żywotność. Ceny akumulatorów Li-ion wahają się od kilku do kilkunastu tysięcy złotych. Akumulatory do samochodów hybrydowych podlegają recyklingowi. W Polsce istnieje kilka firm, które zajmują się odzyskiwaniem surowców z zużytych akumulatorów. Recykling akumulatorów pozwala na odzyskanie cennych metali, takich jak nikiel, kobalt i lit, które można wykorzystać do produkcji nowych akumulatorów. Akumulatory do samochodów hybrydowych są ważnym elementem układu napędowego. Ich rodzaj, żywotność, koszt i recykling to ważne kwestie, które należy wziąć pod uwagę przy zakupie i eksploatacji samochodu hybrydowego.